And I'm going crazy.
Jak kobra.
Jak zaraz dostałeś pizdę, to się kurwa zdziwię.
O. Kurwa ma... Ja pierdolę, Paweł.
Ile mu dałeś? Ile mu dałeś?
Paweł! Chuj, terro mieliśmy momentem już łapać. Kurwa, jakby zajebał tu gdzieś.
Ja pierdolę.
Nicht kommentieren.
Strzelam głowę.
dziewięćdziesiąt osiem kurwa w dwóch. Kurwa.
Ja pierdolę.
Biało na midzie mam.
Ty, ale dzięcioł. Wróżbita, kurwa.
Biało znowu na midzie. Uważajcie, spalony.
dwa H P.
Jeden długa mi podjechał.
To jest konia tam. Nie, dwa H P, no.
Jeden przy Feniksie był.
No przy Feniksie dwa H P.
Wziąć bombę.
A co ty masz buzi?
Jakiś Dragon Lore.
To moja.
Podbierasz.
No dobra, w mainie, no i zobacz.
Waiting.
Się pomyślimy.
Dwóch! No, głupia gra.
Się nie zamyślisz, tylko zajebać broń.
Main dwóch.
Jeden B.
Main wchodzą.
Ja będzie blokował B.
Siatka już.
Uważaj na samochodu.
Siatka jeden.
Łącznik wszedł. Łącznik, plecy od samochodu robi. Plecy od samochodu.
Kurwa, sorry, przepraszam.
Kurwa mać, Pongowski!
W amoku, fuj no! Już słodko.
Plecy samochodu!
Co? Tu? Kurwa, ty chuju.
<laughs> Boże święty.
To nie, to nie dzięcioł.
Nie, no będzie ostatnia runda, kurde, na to, żeby wygrać.
Pewnie, że to nie. Z jakiej okazji tatuaż był robiony, Limak? A tatuaż był robiony z okazji młodości.
No a teraz Patryk robi z okazji starości na przykład.
A teraz zrobię z okazji starości. Teraz zakrywam ten, który był robiony yy, z okazji młodości, żeby zrobić sobie teraz z okazji starości.
Z okazji młodości?
Dokładnie tak. Wszystko idealnie pasuje. Wszystko idealnie pasuje, dokładnie tak jest.
No.
Halo! No nie muszę przejść, dawno temu zaakceptowałem. Jak było czterdzieści sekund. Gdzie jest moje... Jebany kurwa Steam zamulony, no nie, no nie mów, że nie. Nie. Słabo mi, Helena! Wody! Przeleciałem z Helena!
Kurwa no!
Zajmujcie Feniks, co? Czy nam pomożecie?
Mhm.
Rzucasz tego smoka?
Może wejdzie w końcu.
I tak mogę rzucać.
Paweł, musimy psychicznie ich wyzywać chyba.
Czy on tak ma leżeć tutaj, czy nie? Bo ja nie jestem.
Nie. Nie.
Oj.
Monster coś.
Boż ten granicz jest jeszcze?
Czysto przed mi się wydaje.
Co?
W ogóle długo nie jest patrzona w ogóle.
No to...
O Boże. Nie, ja chyba muszę stąd wyjść.
Izak, Izak tak nie grał. Ale...
Kareta, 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 pago analfabeta, kareta, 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 sprzedam używkę kadeta, kareta, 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 piszczy każda kobieta, kareta, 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 cały czat. Pisze feta, witam pago chujcu i czat witam też.
Witam gracza do... Witam. Witam artystę grafika. Dzięki wielkie dope, dzięki za rysuwa na siódmy miesiąc. Kareta, kareta. Dzięki wielkie dope, siódmy miesiąc. Dobrze dał dope teraz. Widać, że artysta.
Że ja czy nie?
Przy monsterze.
Poda czysto. Jest jeden balon, ma dwadzieścia H P. Możecie W P wziąć z balonu. Yy, K H z balonów.
Bomba leży.
Jeden pod B.
Jeden jest przed monsterem.
No, no, dobra, dobra. Ładnie.
Tak, jest przed monsterem.
Monster jest jeden.
O! Co? <laughs>
Monster wchodzą.
Piotrze. Piotrze, ręka złamana, biurko.
Chodzą tam. Lol!
Co tu się dzieje?
Колбасер по пояс голый.
Pierdol. Siema, drop. Turniej o dziewiętnastej. Kurwa. Mhm.
Бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
Tańczyłem ze szczęścia. Nie.
Колбасер по пояс голый.
Kurwa. O, headshot! Słyszeliście? Jak się kurwa strzeliło?
<laughs>
<laughs> Jeszcze, jeszcze, tak, jeszcze dał mu się popatrzeć, ty wiesz.
Tam w oczy spojrzeć.
Execution.
Dobra, respa na środek.
Ja na rampę.
Mm,
Dobra, wrócić czy nie?
Pójdziesz ze mną, Mateo?
Eko?
Ty no, Skoverius mnie tak przestraszył, że jestem po prostu w szoku.
A Skoveriusa nie ma, Skoverius spacer zrobił. Słaby aim.
Motyla noga.
O nie.
Noga, panowie, no tego się nie spodziewałem.
No, ale Sko... <laughs> Patrz jak Skoverius, Skoverius Sysona biednego przestraszył. Wamać!
Do, e, plaza na dwóch. O, tu ty jesteś, dobra. To się nie boję, to wychylę.
Ała! O ty kur...
Masz easy, trafiłem do ciebie.
Jeszcze jeden tam był, na drugi obity jest jeszcze.
Ja skróciłem, ty mnie tam dawno już
Gazelek, wyślij mi na szybciej.
Jak wyjeżdżam do miasta, to kupuję sobie żel albo gumę do włosów, no i robię sobie włosy na żel, ładnie sobie stawiam, żeby ładnie, żeby mi pasowało do twarzy, bo zazwyczaj pasuje mi, jak mam włosy postawione na żel.
Co on tu stawia? O kurwa. O kurwa.
Używałem takie żele podróby, no i właśnie od tych żelów mi te włosy powypadały. Znaczy, no one powypadały mi, bo nie mam takich gęstych, jak miałem kiedyś, tylko mam właśnie takie rzadkie. I każda dziewczyna mi mówi, że pasują mi włosy, że na przykład na spotkanie z nią, to żeby chciała, żebym też sobie zrobił te włosy na żel.
Nie. On znalazł na Steamie.